Jest piątek, 25 lutego, minęła godzina 21:50. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Mateusz Kaczmarek, czas na losowania. W piątek w Helsinkach, jak co tydzień, odbywa się losowanie gry o niewyobrażalnie wielkie wygrane. Ze wszystkich gier Lotto to właśnie w Eurojackpot można wygrać najwięcej. Główna wygrana może być warta nawet około 400 milionów złotych, a gwarantowana pula na wygrane pierwszego stopnia to aż 45 milionów złotych. Dziś do wygrania było aż 200 milionów złotych. Za kilka minut podam wylosowane liczby. Lotto to gra, w której można wygrać miliony i zostać Lotto milionerem. Losowanie już jutro, a będzie można zdobyć nawet 6 milionów złotych. Dopłacając złotówkę do zakładu Lotto, można też wygrać milion złotych w Lotto Plus. Zachęcam do gry i trzymam kciuki za nowych Lotto milionerów. A teraz chciałbym pogratulować zwycięzcy Multi Multi, który wczoraj w Rudzie Śląskiej sięgnął po 195 tysięcy złotych. Zachęcam do gry, a już teraz zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. A wylosowane zostały następujące liczby: 45, 67, 25, 22, 35, 50, 72, 21, 57, 43, 58, 34, 26, 76, 69, 10, 18, 75, 55, 42. Liczba 42 jest plusem. W Mini Lotto najłatwiej trafić wygraną. Piątki padają w prawie każdym losowaniu. W lutym odnotowaliśmy ich aż 31. Pora na losowanie.
W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. 25, 13, 20, 33, 7. Jak grać w jedną grę Lotto i wygrać dwa razy? To proste. Wystarczy na kuponie wybranej gry Lotto aktywować siedmiocyfrowy numer Superszansy. Dzięki temu można wygrać dodatkowe 2 miliony złotych. Koszt aktywacji to tylko 2 złote. W drugim dziś losowaniu tej gry padły takie oto cyfry. 7, 3, 2, 7, 4, 5, 8. Gratuluję wygranych. Na każdym losie kaskady znajdują się dwa zestawy 12 liczb. Kto w jednym z nich odnajdzie wszystkie wylosowane liczby, wygra aż 250 tysięcy złotych. Pora na kaskadę. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. 2, 5, 22, 20, 23, 14, 3, 21, 11, 4, 9, 13. W Eurojackpot można grać w 18 europejskich państwach i wszyscy grający, niezależnie od kraju, mają taką samą szansę na wygraną, a dziś do wygrania było 200 milionów złotych. Losowanie Eurojackpot odbyło się dziś między godziną 20 a 21 w Helsinkach pod nadzorem fińskiej loterii. Padły w nim takie oto liczby: 41, 4, 34, 43, 19 oraz 1, 5. Gratuluję wygranych. Retransmisję tego losowania będzie można obejrzeć na lotto.pl. Również na tej stronie znajdą Państwo jego wynik. W zależności od stawki w grze w Ekstra Pensji można wygrać od 5 do nawet 50 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwie dekady. Życzę jak największych wygranych i zapraszam na Ekstra Pensję.
W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 30, 4, 25, 3, 31. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapensji jest 3. Wystarczy dopłacić złotówkę do zakładu Ekstra Pensji, aby mieć okazję na wygraną w ekstra premii. Ta wygrana może wynieść aż 100 tysięcy złotych. Pora wejść do gry. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 20, 6, 22, 16, 15. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapremii jest 2. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto.pl. Przypominam, że w większość gier Lotto można grać przez internet. Taką grą jest Eurojackpot, którego losowanie odbędzie się już za tydzień, a do wygrania będzie 265 milionów złotych. W wieczornym studiu Lotto to wszystko, ale zapraszam na jutrzejsze popołudniowe losowania, które poprowadzi Renata Molenda. Dobranoc.